Як дружина воїна, захисника України, я хочу звернутися до всіх зацікавлених людей, які зацікавлені в допомозі України. На сьогоднішній день існує велика гуманітарна катастрофа в містах зруйнованих, в містах, які, на яких ведуться бойові дії активні, і в містах, які приймають до себе внутрішніх переселенців. Ці міста потребують їжу, одяг, засоби особистої гігієни, дуже багато ліків. На сьогоднішній день є місто в Україні, в якому зруйнована вся водогінна система російськими окупантами. В сто сорокатисячному місті на сьогоднішній день залишилося лише п'ятнадцять тисяч людей і воїни, але і вони, для них все рівно немає води в цьому місті. І місто дуже потребує автоцистерни для того, щоб доставляти до громадян воду. Існує гуманітарна катастрофа в таких містах, як Харків, в таких містах, як Запоріжжя, Дніпро. Бо ці міста, місто Дніпро, воно є таким перевалочним пунктом для людей, які, яких евакуюють. І для цих людей постійно потрібні койкомісця, для них потрібна їжа, для них потрібна постільна білизна і інше. Бо люди, які втікали від війни, залишилися не то, що без домівки, а залишилися без нічого. Тому я хочу звернутися до всіх небайдужих, хто готовий допомагати Україні. Я маю контакти з волонтерами, з адміністраціями різних міст. І якщо є така змога, я буду вдячна за будь-яку допомогу для України. Слава Україні!
Good morning, good afternoon for everyone. Big regards from uh, capital of Ukraine, Kiev, Mayor of Kiev, Vitaly Klitschko. I want to say hello. Big regards to everyone of uh, Polish Roundtable of Local Government and say thank you very much for help, humanitarian help, help with temporary refugees from Ukraine, help with the defensive weapon what we need right now very much in our homeland, to defend our country, to defend our families, to defend our children, to defend our future. We don't want back to U S S R. We see our future as part of European family, as Poland. Poland is a good example for Ukraine, and we see Who is real friend, friend of our country, and never forget your help. Also, I want to say big regards to every one of you, and also special regards to Mayor of Wrocław, Jacek Sutryk, uh, for everything what are you doing to support our homeland. I, we still fighting. We, nobody knows how long will be this senseless war, but we know we win this war because we defend the main values, human rights, the press freedom, and all democratic values what have all European countries. I hope after the time when peace come back to Ukraine, to see every one of you in our God's friendly city, Kiev. Big, I wish you successful time in Roundtable. Big regards from Kiev. Glory to Poland, glory to Ukraine. Слава Польщі, слава Україні!
Agata Dzikowska, dzień dobry. Kłaniamy się Państwu pod kopułą Hali Stulecia we Wrocławiu i mam przyjemność i zaszczyt zaprosić Państwa na wydarzenie bez precedensu. Samorządowy Okrągły Stół. Za nami pierwszy dzień obrad, tak zwanych podstolików tematycznych. sto dwadzieścia osób z czterdziestu różnych organizacji z całego kraju spotykało się najpierw online, by wczoraj przyjechać do Wrocławia na Stadion Miejski Tarczyński Arena i wypracować rekomendacje, które będą tu dziś omawiane przy okrągłym stole. O oficjalne otwarcie obrad poproszę prezydenta Wrocławia, Jacka Sutryka.
Bardzo dziękuję, Szanowni Państwo. Spotykamy się w wyjątkowym dniu i wyjątkowym miejscu. Wyjątkowość tego dnia polega na tym, że dzisiaj jest Dzień Europy. Europy, której integralną częścią jest Ukraina. I o tym mówimy od samego początku tych zbrodniczych, wojennych wydarzeń. Ale spotykamy się także w wyjątkowym miejscu, w hali stulecia, zaprojektowanej kiedyś przed wojną przez Maxa Berga jako świątynia wolności, świątynia demokracji. Spotykamy się wreszcie w, miejsc, w mieście spotkań, w mieście rozdialogowanym, w mieście otwartym, w mieście nowoczesnym, w mieście W którym dzisiaj mieszka ponad sto siedemdziesiąt tysięcy Ukraińców. Szanowni Państwo, rozpoczynamy zatem obrady Samorządowego Okrągłego Stołu w przekonaniu, że jesteśmy wśród przyjaciół, wśród partnerów i wszystkich tych, którzy w obliczu wskazanych wyzwań, w poczuciu obowiązku i odpowiedzialności zechcieli przyjąć nasze zaproszenie do uczestnictwa w tym ważnym wydarzeniu. Życzę Państwu i sobie dobrych i owocnych obrad. Dziękuję.
Proszę Państwa, finanse i legislacja to rzecz niezwykle ważna dla samorządów. Bardzo proszę pana burmistrza Wieliczki, pan doktor Artur Kozioł ma głos.
Bardzo dziękuję panie, panie przewodniczący, panie prezesie, mogę powiedzieć panie prezydencie. Dlaczego to mówię? Dlatego, że do dzisiejszego spotkania przygotowywaliśmy się raportem przygotowanym przez ruch samorządowy trzydzieści jeden dni. I przypomnę, że wtedy określiliśmy, jakie mamy największe po prostu potrzeby i jakie mamy oczekiwania. Ale zanim do tego nastąpi, powiem o tym wszystkim, chciałbym, żeby Państwo jeszcze przez chwilę skoncentrowali się na jednej rzeczy, o którą Was proszę. Ze mną tutaj dzisiaj przyjechała pani Ola, Maja, Tatiana, Weronika, Natalia, Maria, Swietłana, Iryna, Anna. I te panie wszystkie uczestniczyły z nami w przygotowaniu i w pracach tego zespołu. Jeżeli poproszę, poproszę Was o brawa dla nich, są tutaj na sali i pokażą się teraz. Bardzo Was serdecznie witam. Ich mężowie walczą, ich rodziny zostały. Szanowni Państwo, wszyscy mówicie o pieniądzach. Wszyscy mówicie o wydatkach. Ja przez chwilę pozwolę sobie powiedzieć o tym, gdzie te pieniądze powstają, gdzie te pieniądze powinniśmy szukać. Wszyscy zgodziliśmy się, że Krajowy Plan Odbudowy powinien już być wdrażany i powinniśmy go po prostu realizować. I to jest już retoryczne pytanie i retoryczna odpowiedź. Tak powinno być. Ale w naszych pracach, naszego zespołu wyraźnie eksperci wskazują, że to jest wszystko za mało. Główny ekonomista pracodawców polskich mówi wyraźnie, potrzeba stworzyć nowy program, który mówi, który pozwoli zaktywizować, włączyć wszystkie osoby, które przyjechały z Ukrainy w pracę, tak aby mogły po prostu dla siebie zarabiać, bo tego oczekują. Tego oczekują ci, którzy przyjechali. To przyjechały konkretne osoby z konkretnymi zawodami. Główny ekonomista mówi wprost, potrzebne nam jest pięćset euro miesięcznie na jedną osobę. Niebagatelna kwota w kilka lat, dziesięć miliardów euro. Ale jeżeli mówimy poważnie o ekonomii, musimy i o finansach, musimy to jasno wyartykułować, że to takie ogromne są potrzebne pieniądze, żeby nasza gospodarka też się nie zatrzymała, ale żeby ta wartość dodana Tego naszego konsensusu, naszego, naszej gościnności dała efekt. Ta aktywność pracujących osób z Ukrainy jest ważna również dla ich powrotu. I to Unia Europejska i wszyscy my musieliśmy, musimy to zrozumieć. Jest to główny wniosek. Jeżeli musimy stworzyć kolejny fundament, to bardzo często mówicie o tym, że potrzeba pewne wzmocnienie. Samorządy mówią już od wielu miesięcy, potrzebne jest wzmocnienie podatku P I T. I nie rozumiem, dlaczego tego nie rozstrzygamy. Dlaczego zatrzymujemy się na tych magicznie trzydziestu dziewięciu procentach i nie ruszamy dalej? Czy to naprawdę tylko chodzi o samodzielność? No przecież zgodziliśmy się, że jesteśmy pewnym fundamentem demokracji, więc ten wzrost podatku P I T musi nastąpić. Organizacje pozarządowe przy stoliku naszym powiedziały jeszcze więcej. Potrzebują wzmocnienia. Potrzebują wzmocnienia również finansowego. Dzisiaj to jest jeden procent podatku, który od, od, odpisów podatku, które otrzymują. Konkretna propozycja, aby ten podatek wzrósł, ten odpis wzrósł do dwóch procent. I co więcej, abyśmy włączyli również przedsiębiorców, żeby mogli również odpisywać dla organizacji pozarządowych swój jeden procent. To jest konkretna propozycja, którą myślę, że powinniśmy dzisiaj po prostu skierować do rządu. Jeżeli, jeżeli pójdziemy jeszcze w obszar samorządu przez chwilę, to zobaczymy przez chwilę na swoje kompetencje, zobaczymy na swoje też potrzeby. Wyraźna jest potrzeba, tak mówi to pan profesor, jeszcze raz, jeszcze raz sprawdzenie wszystkich ustaw, które mówią o naszej odpowiedzialności. Po to tylko, żebyśmy tak naprawdę realizując cele, które są przed nami, nawet czasami wskazane, celowe, były zgodne z prawem, żeby później nikt nie miał pretensji, że gdzieś przekroczyliśmy uprawnienia. I ten podstolik pokazał wyraźnie, że ta rozmowa dalej jest potrzebna. Dalej potrzebujemy tych kilku dalszych tygodni, aby w rzeczywistości trochę naprawić te ustawy, które dzisiaj były podejmowane bardzo szybko. Bo one były podejmowane na chwilę, która nas po prostu spotkała. Więc bardzo te, niech taki wniosek kluczowy będzie, abyśmy mogli wspólnie kontynuować organizacje pozarządowe, pracodawcy, prawnicy, uniwersytety, tą rozmowę, aby to prawo doszlifować. Jedna przestroga. Nie może być tylko takie stwierdzenie, bo to nie będzie przyjęte, bo to nie jest pra- praca nad prawem. My mamy pracować nad prawem, nad rozwiązaniem. Nie bać się rozmawiać po prostu o prawie. I to jest taki wniosek, który chciałbym wam przekazać z naszego podstolika. Jeżeli mówimy jeszcze o cudzoziemcach, to proszę was, abyśmy dzisiaj podjęli jedną ważną, ważną deklarację. Prawie pominięto pewien fakt, że część rodzin uchodźców jest w różnych krajach. Znajduje się w różnych miejscach, bo tak rozdzielił ich los. Nie może być po prostu tych różnic między państwami członkowskimi. To należy szybko uregulować. Kolejna rzecz, jeżeli mówimy o tym, że uchodźcy mają swoje miejsca zamieszkania, to również wskażmy osobę, wskażmy organ, który będzie za to odpowiedzialny. Dlatego, że to jest po prostu ważne z punktu widzenia wieloletniego. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo panu burmistrzowi. Zdaliśmy jako naród pierwszy egzamin. A teraz od tego egzaminu, który jest przed nami, będzie zależało to, nie czy go zdamy, czy go nie zdamy, tylko czy ocalimy czyjeś życie, czy będzie tragedia, bo to nie będzie porażka, to będzie tragedia. Dlatego tych rozwiązań systemowych tak nam naprawdę potrzeba.
Сьогодні я хотіла би сказати про дуже важливу тему, як е, наші малі друзі, це собачки та котики, котрі також, як і кожен українець, потребує зараз допомоги. Якщо є така змога, прошу звернути вашу увагу на таку проблему, як е, тварини, котрим нема де жити, нема чого їсти. На сьогоднішній день це є е, дійсно біда, тому що тварин деякі хозяєва е, приймають рішення всипити. Проте, чи маємо ми таке право? Нам зараз потрібна допомога. Так, для всіх українців, для наших дітей, для наших бабусь, дідусей. Проте проблема тварин не завжди набуває розголосу, а це велика проблема, котру необхідно вирішити та дати змогу тваринам жити далі. Якщо є змога, прошу виділити, можливо, клітки для проживання цих тварин або корм, котрий можна довго зберігати та дати цим тваринам право на життя. Також я хочу подякувати цій країні, котра дала нам змогу спокійно спати вночі та прокидатися вдень з посмішкою. Для мене та для дітей України це дуже важливо. Слава Україні!